Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem znajomy końca tura, to jest koniec tury w Troja Total War. Łapek górę, soczysty komentarz, zapraszam. Troja odzyskuje siły po raz kolejny. Ogarnęliśmy, znaczy Troja, miasto Priam ogarnął się po trzęsieniu ziemi i nie było szturmu, nie zaatakowali nas. Pa, powiem więcej, oni się nawet wycofali.
Battle warms the blood.
Oni się wycofali. To ja panicznie tutaj drugą armię tworzę.
I've got what it takes.
Wprowadzam się na minus tysiąc trzysta jedzonka. No dobra, no to w takim razie forsowny marsz, podrzucimy ci te jednostki. Ty zrekrutujesz, dalej tych harpi nie możemy. Ty zrekrutujesz sobie tutaj więcej jednostek. Eee, nie tych, tylko oszczepników. Zrobimy na razie tani Wolfsturm, który będzie wspierał tą główną armię, która podąża z... Podąża z... E, naszego mainlandu. No spoko, dałeś nam czas, bo... Aha, bo tutaj Eneasz się dropnął. Hmm. Znaczy, wie, a to jest w ogóle jedno, jedno prowincjonalna, jedno prowincjonalne państewko nas zaatakowało. Wow, a ja tak ja myślałem, że wszyscy nas zaatakowali. Eh, w sumie jak już tutaj gromadzimy armię, to przy okazji coś się podbije, nie? Coś się podbije. Dobrze, Hektorku drogi, pora żebyś dokończył tych zdradzieckich bandytów, którzy nam blokowali przez tyle czasu epicką misję.
Prince Hector. Attack as one.
Masa bóstw nas popiera, świetnie. Ty, a jak to będzie, jak na przykład jakaś, nie wiem, typu frakcja, nie wiem, Sparta Achilles też będzie miało dużo wsparcia tych bogów, bo zakładam, że oni też o to dbają jako A I.
Make them pay.
To raz, że bogowie ci sami będą wspierać ich i nas?
I claim it for Troy.
Może to się jakoś będzie wykluczało albo znosiło. Znaleziono wyjątkowych wojowników, Archeos. A co to są za wyjątkowi wojownicy tutaj?
Always with honor.
Aha, zwiadowcy centaurów. Eee. Eee, ci zwiadowcy centaurów to jest lekka jazda strzelecka, także.
Duty first.
Aha, to jest w ogóle budynek pod to. Y, tu mamy, pozwala na werbunek zwiadowcy centaurów, a tu mamy dzieci wojownicy centaurów, a tu mamy starszyznę centaurów. Hmm, to może być ciekawe. Tylko że to z jedną prowincją, znaczy jedno miasteczko w tej prowincji, zanim to się rozwinie, to lata miną.
I fight for my city.
W takim razie nie musimy tu budować koszar. Od razu zrobić wielką cytadelę, żeby rozbudować yy, świątynię Afrodyty na trzeci poziom. Nam zapewni bardzo dużo wpływów. Tutaj się pobudowały te osady. Nie, to jest trzecia tura, ale możemy zwiększyć wydobycie drewna, spoko. Zawsze więcej drewna to więcej budowy, a więcej budowy to więcej szczęścia i radości. Tak sobie przeglądam sytuację, co się dzieje na, na południu wybrzeża i sprawa wygląda tak, że Parys, nasz braciszek, pozajmował tutaj sobie całkiem sensowne przyczółki kolonie. Natomiast tutaj to coś dużego to są Amazonki. Amazonki są czwartą frakcją, mają są silniejsze nawet od nas. One nawet się aż tutaj ulały na te wysepki pod, pod Kretę. A, i one walczą z Karowie. Karowie to są ci...
I oni tu mają jedną prowincję przy nas, którą moglibyśmy sobie na upartego przy, przywłaszczyć. A czekaj, to są te same Amazonki, z którymi braliśmy pakt agresji? To jesteście wy? Troja, Egejscy, Amazonki, Parys, Troi. A nie, to są jakieś inne, bo to są Amazonki Hipo, Hipolity, a to są Pene, penezyjskie Amazonki. Ty, to pogadajmy z tymi Amazonkami Hipoliti.
I have no problem hearing you out.
Pakt agresji minus dwadzieścia sześć. Hmm. Znaczy jakbyśmy je zdradzili, to Parys by nam pomógł. Dobra, na razie to zostawmy, bo myślałem, co robić dalej z Hektorem. To Hektor w takim razie zupgrade'uje sobie jednostki i poleci zrobić tą, e, tą epicką misję na, na tej wysepce. To w sumie obok jest Parys. Ja myślałem, że Parys cały czas siedzi na tych wysepkach, a on tu na południe zaczął sobie kolonizować, bandyta jeden. No dobra, plan będzie, jak tylko nas zaatakują te... Ale jak nas zaatakują te Amazonki, bo tu jest w sumie te osady będą wysunięte i nie będzie jak tego bronić. No ale trudno, to będziemy się potem martwić. Aha. No to będziemy się teraz martwić. A to nie są te Amazonki, które miały z nami prawo o tego? Dostęp wojskowy, pakt i agresji. Wy łamiecie pakt i agresji. To mnie atakują te Amazonki z północy, tak? Czekaj. Eee, bo wy się już mylicie. Tak, to są te północne Amazonki. Ale wy jesteście ludem koczowniczym, który gdzieś tu był, one mogą być teraz wszędzie. Eee, ja zobaczę, gdzie wy jesteście, nie zobaczę. Tak, to jest horda. Um... Eneasz odrzucił wezwanie. Okej, ale... Gdzie one w ogóle są? Kto nas zaatakował? I dlaczego one złamały pakt i agresji? Dobra, ci znowu przyszli nas oblegać. Masakra. E, może się rozmyślą. Sojusznik odmówił dołączenia. Nasi sojusznicy nas opuścili w godzinie próby. Zerwano dostęp wojskowy, wdzięczność, osada oblężona. Czekaj, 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 czekaj. Ares nam spadł, spoko. Mm. Czy to zerwało nam sojusz z Eneaszem? Bo tak, bo straciliśmy dużo prowincji z Ligi... Ziomuś, czemuś ty żeś odrzucił? Słuchaj, Eneasiku drogi.
We will break bread and then
Mhm, ty się teraz nie, zdo- nie zgodzisz i my nie mamy żadnych relacji z tobą. Ma, ale nie, mamy dostęp wojskowy. Dobra, to nasza armia na północ przejdzie. Chociaż nie, bo tutaj mamy bezpośrednie połączenie. Dobra, płyń tutaj, oni mają wejście przez port? Mają port. A, w normalnym trybie i zaatakuj ich. Tak, potrzebujesz. Nie, tędy wodą płyń, dzbanie! O Jezus. No i tura w plecy. No dobra, to teraz forsownym płyń. Teraz płyń forsownym. Dobra, tu przychodzą nasze posiłki. To jest osiem jednostek plus generał.
Battle warms the blood.
Jakbyśmy ciebie teraz przyatakowali, zobaczyli twoje jednostki, to masz to, co miałeś wcześniej, tak?
Leave none alive.
No dobra, ale wsparcie przyszło, to już coś. I teraz wy możecie sobie tutaj na upartego dalej rekrutować jakiś Volkssturm.
I'll do it right.
Okej, te Amazonki gdzieś musiały do Grecji wyemigrować, bo jak klikam na nie, kompletnie nie pokazuje mi nawet, gdzie one są. Bo jak wybieram frakcję, to powinno mniej więcej przerzucić tam, gdzie one się powinny znajdować, więc raczej te Amazonki nie są na nas zagrożeniem, nie wiem, po prostu mechanika nowych upośledzonych Total Warów, gdzie bez sensu cię frakcje atakują. Gdzie mieliśmy jeszcze z nimi pakty agresji, w ogóle wszystko szczęście, radość, dostatek, no trudno. Mogliśmy się dogadać, ale wybrały ścieżkę wojny. Cóż, no dobrze, Hektorku drogi. Pięknie, żeś zwojował południe. Wracasz teraz do naszej stołecznej prowincji, żeby zrekrutować sobie nowe jednostki. Chociaż ty mogłeś od razu już rekrutować. Choć ty będziesz od razu rekrutował.
Versed in combat.
Trzeba żarcie nadrobić. Dziś była jeszcze nowa prowincja, o, z jedzonkiem, świetnie. E, plus sto dziesięć, od razu to zupgrade'uj. Mm, te budynki z rekrutacją jednostek możesz tutaj zniszczyć, na pewno nie będą potrzebne. I co my możemy tutaj zrekrutować? Możemy... Strażników Troi, ciężkozbrojnych. My coś tu upgrade'ujemy jeszcze?
A little knowledge is a dangerous thing.
Za dwie tury będzie trojańscy włócznicy ciężkozbrojni i obrońcy Troi z maczugami. To podrzucimy na szybko Hektorowi tych szermierzy. Lepszą jednostkę szermierzy wymienimy za cztery, wrzucimy tutaj te cztery szermierzy, potem Hektor się wróci, żeby zupgrade'ować w tej prowincji, mamy lepsze pancerze.
Hector of the Shivering Hell.
Coś takiego do upgrade'u. Te armie północne we dwie, właściwie we trzy ogarną zagrożenie tych traków, ewentualnie dalej będą puszować, a Hektor uda się na wysepkę, tu jest złoto i duża prowincja. A w ogóle to jest prowincja składająca się z dwóch osad, więc dużo, dużo przyjemniej. Nie wiem, czy tutaj, jak nie będzie okazji, nie pobudujemy jakiejś fortyfikacji, w sensie budynków z garnizonami, ale nawet nie wiem, czy możemy. To jest Sidae Spinae to jest jedno, a Archonis to jest drugie, a to w, a to w ogóle jest zniszczone! O ku-, ja nie widziałem tego. To można by skolonizować. To można by udać się i skolonizować. Dobra, to te szermierze, jednostka szermierzy, którzy zostanie, wymienicie się. Dobra, świetnie. Aj, my nie mamy znowu jedzenia. No i znowu handeli, handeli. Od Parysa kupiliśmy siedem tysięcy żarcia w zamian za trzysta golda.
You speak.
Przy okazji pozbyliśmy się golda, żeby nam tam nie sabotował u ojczulka. Ty, ale szkoda. O, możemy co zrobić? Oskarż go o chciwość. A, no patrz, czyli działa tak jak myślałem, że możemy dać mu pieniądze? Tym razem przehandlowaliśmy, nie za darmo, daliśmy mu. I dzięki temu możemy mu zbijać. Spoko sprawa. Ale wkurza mnie to, że teraz Eneasz odrzucił nasze, nasze wezwanie do broni. I straciliśmy część, sporą część ligi naszej, asuańskiej. Jeszcze jest ryzyko, że ten dzban nas zaatakuje. To już w ogóle będzie problem. Mhm. Ty, a może to jest moment, że te wszystkie frakcje progreckie zaczynają inwazję? Umowy w pakcie agresji, wy macie pakt agresji ze Spartą. Ja wam zasłaniam, ale jedyny ich pakt agresji, jedyna ich dyplomatyczna relacja to jest pakt agresji ze Spartą. No dobra, wzywajmy ich. Jest jakaś li, le, legia, legia? Niojska? Następca Priama. Po długich rozmyśleniach twój ojciec Priam wyznaczył ciebie na następnego króla. Ej, to wbiliśmy to. To się samo wbiernie wbiło. Minus piętnaście tysięcy. Co? Czemu minus piętnaście tysięcy żarcia?
Następnego króla Troi. Stary król zdecydował tym samym abdykować i niezwłocznie powierzyć ci koronę. Twój brat zobowiązany przez honor i tradycję klęka przed tobą i przyrzeka ci dozgonną wierność. W majestacie samych bogów zostajesz mianowany królem wszystkich Trojan i głową swojego rodu. Panuj nam jak najdłużej, królu. E, spadek poziomu kultu Hera z cztery do sześciu. Czekaj, czy my... A, Konfederacja, no dobra. Czyli co, my zaanektowaliśmy Priama. Na... Mamy Troję! Troję mamy! Mhm. Z sześć do siedem, z siedem do osiem. Znaleziono wyjątkowych wojowników, Mytlinę. Liga Słońska. Czy to z powodu ataku wrogów, czy nietrafionych decyzji dyplomatycznych Liga Słońska uległa osłabieniu? Konfederacja z Parysem. Okej, wytyczne, zdobądź osady, pieczęć Troi, złoto plus pięćset, zdobądź następujące regiony. Okej, czyli tylko mieliśmy... Frakcja zniszczona Etiopia, ale my zaanektowaliśmy tylko naszego braciszka i Troję, tak? O, cholipka, ty, ja nie byłem na to gotowy. Ani trochę. Ani trochę, bo teraz mamy... Jak to wygląda? Następca Priama, jesteśmy już czadem. Nasz braciszek nam się kłania, fajnie, to wygraliśmy. Straciliśmy jeden poziom ligi. Ciekawe dlaczego, bo my... Chyba że to Eneasz dopiero wszedł ten debał z Eneasza, ale w teorii liga przetrwała, bo my te miasta przyjęliśmy. Straciliśmy niestety przychylność niektórych bogów, dyplomacja. Ty, ale zobaczcie, jaką oni musieli mieć całą gospodarkę, jak my niewiele zyskaliśmy na tych surowcach. Znaczy, że żarcie jest na minus, to ja rozumiem. Jak to teraz wygląda? Ósmy poziom, plus trzydzieści do efektywności administracyjnej przy wprowadzaniu dekretów, jeden możliwości werbunkowej, plus trzydzieści pięć do kosztu werbunku wszystkich jednostek w brązie, plus pięćdziesiąt do kosztu werbunku wszystkich jednostek w żywności, werbunku w złocie, wydatek brązu na utrzymanie, minus siedemset, wydatek żywności na utrzymanie plus siedemdziesiąt i plus piętnaście do wpływów. Wow, masakra. Czyli zostaliśmy pokarani za to, że udało nam się zjednoczyć Troję. No fajnie. A możemy teraz zrobić konfederację z tymi, z tymi? Szybka umowa. Jesteśmy pierwszą frakcją, ale tylko na glinianych nogach. Dobra, możemy się z nimi dogadywać teraz. Dostępy wojskowe, sojusze obronne. Teraz to chcecie gadać. Teraz Eneasz powraca, syn marnotrawny. Okej, a konfeder... Uuu. Czekaj, a my z wami nie walczymy? Ej, ci egejscy Pelazgowie to jest to, co my na Pulu kilka tur temu niszczyliśmy. Legia Minojska chce sojusz. Już ty nas nie zaatakowałeś? Czekaj. A nie, to jest traktat pokojowy, Boże, ja bym chciał konfederację.
Okej, wy chcecie zawieszenie broni. Zajonc to ameba. Myślałem, że to jest ostatni ten, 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 ten gąbek, to jest ten, no dobra. Podpiszmy z nimi zawieszenia broni. Dobra, dajcie mi kilka chwil na ogarnięcie tego burdlu, który się stworzył. Mogli mnie chociaż zapytać, no, czy jesteśmy gotowi teraz przyjąć koronę od Priama, staruszka naszego. Pogadajmy.
So what are you after?
Z ciekawszych opcji mamy Parysa, który biega z jakimś Volkssturmem, dosłownie.
Divine judge.
Ma szósty poziom. Czy ma jakieś specjalne umiejki? Aha, i ci generałowie przychodzą całkowicie wyzerowani z umiejętnościami. Spoko, bo teraz można sobie samemu poklikać. Zakładam, że bot miał tam coś powybierane. E, no to co, robimy Parysa pod y, wataszkę z łucznikami, nie? Co prawda nie będziemy mieli chyba dostęp do jego elitarnych jakichś łuczników. A może będziemy mieli? Nie wiem, ale spróbujemy. Podoba mi się. Tylko szkoda, że nie byłem przygotowany na to. Udało mi się zbić z piętnastu tysięcy do minus ośmiu tysięcy. E, ale więcej armii i generałów usuwać nie mogę.
Fair in love and war.
W sumie zostawiłem tylko sobie dwie nowe armie. To jest pierwsza, Parysa. Zaraz wam pokażę tą drugą fajniejszą.
I take what I...
Mm, co jest w tej osadzie? Tu jest Eudor. Dobra, spróbujesz to odbić. Ty jesteś na... Pływasz sobie. Dobra, w następnej turze tam przypłyniesz. Um, tu płynie jakaś armia, nie? Tu płynie jakaś armia, jakiś Automeden z jakimś pierścieniem.
That's beyond me.
Nie, hełmem, sorry. Hełm wygląda jak pierścionek. Yy, wieczorem, wieczorem Heraklesa. To nie jest wroga armia, i po prostu dostałem attrition. Na początku też myślałem, że to jakaś wroga frakcja. Ale tu jest druga armia w Troi, którą otrzymaliśmy. To jest Troja sama z siebie. Rozbudowana. Troja. Nawet tysiąc okrętów nie wystarczy, by zdobyć to miasto siłą. Fajnie, fajnie, fajnie. Pokaż garnizon. Fajny, fajny. Natomiast armia, która znajduje się obok Troi, Troi wygląda tak.
I'll win or die trying.
Już wiemy, na co wydajemy tyle brązu i tyle... I tyle... Tyle żarcia. Tylko nas nie stać na tą armię, ale ja jej nie usunę. Nie ma zająca w lesie, żebym ja usunął tą armię. Ona jest zbyt piękna. Ja bym ją w ogóle dał Hektorowi. To jest czwartopoziomowy bohater, którego możemy nazwać. Ktoś z wcześniejszych komentarzy proponował czat MacArthur'a, no to mamy czat MacArthur'a w wojnach trojańskich. E, ścieżka Aresa, również go trzeba levelować. Profanacja zmarłych wzbudza strach. Czat MacArthur wzbudza strach wśród syndykalistów. Podoba mi się. E, doj do pancerza. Walka w zwarciu, obrona w zwarciu. Nie no, to, to, to jest wirażka wataszka. On będzie wrzucał się w wir MacArthur i będzie klepał przeciwników. Eee, tylko kurde, trzymać tą armię jako garnizon to szkoda. Fajnie jakby Hektor ją otrzymał. Tylko co my teraz chcemy zrobić?
Righteous and true.
Jak my to chcemy ogarnąć wszystko? Kilka tur, trzy tury wytrzymamy przy takim obciążeniu. Bo brąz możemy dokupić, ale oni musieli mieć strasznie źle porozrządzane o te osady, że w ogóle nie ma dochodu. To w takim razie, jak takie mamy wydatki, to ja nie zupgrade'uję tych jednostek.
Stay sharp. On our way.
Podejdź tu. E, wy się wymieńcie.
Experience counts.
Mm, tych szermierzy za tych szermierzy.
By the numbers.
Ty miałeś ich skolonizować tą osadę. Może zdążysz, zanim ktoś ci ją ukradnie. Także na wrotkach tam lecisz.
In Troy's defense.
Ty w takim wypadku... Mm, no właśnie, co my z tobą chcemy zrobić? Bo jak przejdziemy tędy, daj forsowny marsz. A ty już jesteś na forsownym marszu. Mm, przejdź przez tą prowincję.
To our fate.
Można na forsowym upgrade'ować? Można na forsownym, bo to jest czterdzieści plus dziesięć pancerza plus dziesięć ataków w zwarciu. To może zupgrade'ujmy tylko te jednostki, które chcemy zostawić w tej armii?
For battle.
Które chcemy zostawić, a które chcemy zabrać.
Troy endures. I can hide.
<laughs> Kurde, ja wszystko chyba chcę. Te. Na pewno tych sobie zostawimy.
Defender of Troy.
Zupgrade'owanych. Na pewno te rydwany sobie zostawimy. Zupgrade'owane. I na pewno tych opancerzonych gigantów jako włóczników zostawimy. A całą resztę wymienimy. No dobra, no to chodź, Hektorku, do Troi w końcu.
I've got onwards for glory.
Przy, przybędziesz do naszej stolicy na koronację. Zniknęła mi opcja konfederacji w dyplomacji. Ja nie wiem teraz, jak mamy zrobić. Wcześniej była, o czym oni oczywiście się nie zgadzali, ale teraz od kiedy przejęliśmy, przejęliśmy miasta naszego brata i ojczulka, to ja mam opcję konfederacji, co jest troszeczkę smutne. Teraz pytanie, czy wy mieliście chociaż jedną osadę, która zajmowała się, specjalizowała w produkcji jedzenia? Wątpię. Tu jest jedna, tylko strasznie wysunięta. I nawet widzę, że sensownie rozbudowana. Mhm, tyle. Nie chcę tych osad budować, bo jak nas Amazonki zaatakują, to my tego nie obronimy. E, czy gdy wy przypłyniecie... O Jezus, Attrition, po drodze was to Attrition zjadło.
No one gets through.
No zjadło, ale musieliśmy przepłynąć. E, czy jak wy teraz tutaj przypłynęliście pod mury naszego Sipte, czy wy weźmiecie udział w bitwie? Nie, oni nie wezmą udziału w bitwie, a to oznacza... Bo wy nie wyjdziecie na ląd.
By Ares' side.
Nie macie jak wyjść na ląd, a bardzo bym chciał, żebyście wyszli na ląd.
Landfall.
No wy powinniście być w zasięgu, nawet jak podpłynę tu bliżej, nie będziecie w zasięgu, nie?
That is not possible. Oarsmen? Veteran strategist.
No niestety. Może tylko w obronie będą. Liczę na to, że będą w obronie, że nie będą szturmować. A mamy... Heh, no teraz to mam zagwozdkę, jak to sensownie zrobić. No dobrze, skończmy turę i zobaczymy, co się stanie. Ta armia... Aha. To już wiemy, co się stanie. Co ci Grecy mają? Włócznicy, słynni wojownicy z maczugami. Okej, klasyczna mała armika. No to oczywiście nie obronimy tego. Więc ci Grecy nam złupią kolejną osadę. Oj, oj, po co tak brutalnie, panie Greku? Ale bardzo bia- ładne biało-czerwone barwy na hełmie, Polska górą. Widać, że, że, że Spartanie handlowali z Lechitami. Mm, ta armia się tutaj dropnęła, tak? No dobra.
Wy wypłynęliście. Ej, bo jak nie będzie opcji Konfederacji, to ja będę musiał pozrywać te sojusze, popodbijać naszych y, dawnych sprzymierzeńców, bo mamy questa. Mamy questa, mamy misję, żeby poprzejmować ich osadę i zakładam, że to będzie potrzebne, żeby dalej kontynuować ścieżkę naszej Troi. Osobliwi przybysze z dalekiej krainy założyli faktorię handlową w pobliżu jednej z twoich osad, zabawiają miejscowych niestworzonymi opowieściami, oferują egzotyczne dobra. Cóż powinniśmy z nimi uczynić? Zadowolenie, rozwój, osiem wpływów, plus osiem do wpływów całej frakcji i minus pięć do zadowolenia. Wygnamy ich. Osada złupiona, tak niestety wiemy. Plądrowanie. Jak to wygląda? Mamy jeszcze na jedną, dwie tury brązu, żarcia jeszcze troszeczkę. Zaraz też ewentualnie pousuwamy część armii, tylko chciałem... Aha, ty już tego nie skoloni... Nie, skolonizu... Teraz to jest złupione? Przed chwilą to było. Dobra, to w takim razie mm, pomidorka na razie musimy usunąć jako armię, bo nas nie stać na utrzymanie tego wszystkiego. Musimy zmniejszyć sobie poziom kraju, bo... No bo biedne osady przejęliśmy, to kto by się spodziewał, że to będzie takie biedne. Aha, tylko że Hektor poszedł naokoło. No, typowe. Mm, I ty jesteś na forsownym, to goń go tutaj. I wtedy Trojanie niech też wyjdą. Trojanie, teraz to my jesteśmy Trojanami. To jest jaka piękna, dumna Troja. Jak pięknie to wygląda. Jest taki specjalny budyneczek. Dom bohaterów, Gwardia Hektora. Nie, nie ma żadnego specjalnego, bo to ja to wszędzie mogę w teorii budować. Okej, dobra, to im kociołek zrobiliśmy. Mm, Priam niech zdobędzie... Niech na razie wejdzie do tej osady, żeby nam nie złupili kolejnego miasta. A, ty stoisz, plądrujesz. Przejdzie przez tą osadę, damy mu potem łuczników, ewentualnie też mu usuniemy część tych jednostek. Nie mogę z tej jednostki Parysa. Co on ma? Ja powiedziałem Priam Parys. Oni się znowu wycofali. No dobrze, skoro wy się wycofaliście znowu, to robimy tak, robimy desancik. Tylko może wyłącz forsowny. Zdesantuj się tutaj. Eee, ty w takim razie nie jesteś już potrzebny. Możemy rozwiązać tą armię. Tak. Okej, zmniejszyliśmy poziom kosztów utrzymania. Podrzucimy ci jednostki, powiedzmy, tych oszczepników. I w sumie tylko oszczepników. Okej. I tą armię również rozwiążemy, żeby ograniczyć koszty. Świetnie, kurde, najbardziej liczyłem, żeby brąz przeoszczędzić. I ty w takim razie udasz się i osobiście im wyjaśnisz, że atakowanie obrońców Troi to jest największy błąd, jakikolwiek mogli popełnić. Tylko mam nadzieję, że chłop mi nie ukradnie tej osady. Bo byłoby wielka szkoda. No dobrze, ale teraz tutaj wam podziękuję za uwagę. Łapek w górę, soczysty komentarz i widzimy się jutro. Jutro na trojańskiej wyprawie czat armią Hektora prosto na wysepkę. Jak ta wysepka się nazywa? Ofiusa, prowincja Ofiusa, żeby zrobić legendarną misję. Łapek w górę, soczysty komentarz, trzymajcie się na razie. Elo!